Jakie są główne założenia czteroletniego szkolenia z terapii poznawczo-behawioralnej prowadzonego w Centrum CBT-EDU? Czy istnieje podział na część praktyczną i teoretyczną?
Szkolenie, które prowadzimy w Szkole Psychoterapii Centrum CBT-EDU, jest tak zwanym szkoleniem całościowym, czyli obejmuje 1200 godzin kształcenia, które jest poświęcone teorii i praktyce psychoterapii, w tym oczywiście w głównej mierze psychoterapii poznawczo-behawioralnej. W tych godzinach również mieszczą się godziny przeznaczone na tak zwany rozwój osobisty, pracę własną, jak również godziny przeznaczone na tak zwany staż kliniczny, który jest realizowany albo w formule oddziału dziennego bądź stacjonarnego, ale także oczywiście w warunkach ambulatoryjnych. Program kształcenia jest tak zorganizowany, tak podzielony, aby oczywiście wyposażyć naszych kursantów w wiedzę teoretyczną, ale również w szereg umiejętności praktycznych, które są niezbędne do prowadzenia procesu psychoterapii. Przede wszystkim nacisk w pierwszej kolejności kładziemy oczywiście na naukę konceptualizacji w modelu poznawczo-behawioralnym. Oczywiście chodzi tutaj o modele poznawczo-behawioralne konkretnych zaburzeń. Uczymy również tego, jak ustalać hipotezy diagnostyczne, terapeutyczne, jak planować cały proces, jak go wdrażać, jak stosować interwencje, w tym oczywiście techniki poznawczo-behawioralne. Konceptualizacja, której uczymy, ma na celu oczywiście rozpoznawanie szeroko pojętych przekonań w kluczowych dla pacjenta jak gdyby obszarach, tak by to postępowanie mogło być jak najbardziej skuteczne. Uczymy naszych studentów tego, jak tworzyć strukturę sesji, jak gospodarować czasem, ale również dla nas bardzo ważne jest położenie szczególnego nacisku na to, by studenci rozumieli, w jakich mechanizmach dochodzi do zmiany, po to, by potrafili jak gdyby ocenić, czy zmiana, którą zaobserwowali, jest zmianą tylko i wyłącznie na poziomie objawowym, czy też może dotyczy głębszych, szerszych obszarów i potencjalnie może być w związku z tym zmianą trwałą. Bardzo istotnym elementem w procesie uczenia jest również zwracanie uwagi na to, co się dzieje w relacji terapeutycznej. Bardzo zależy nam na tym, żeby nasi studenci byli świadomi własnych zasobów, ale i ograniczeń w tym zakresie, potrafili rozpoznawać własne przekonania, które się aktywują w relacji z pacjentem, potrafili uwzględnić je również w konceptualizacji. Osobnym oczywiście zagadnieniem jest psychoterapia dzieci i młodzieży. Wymaga to szczególnego tutaj zwrócenia uwagi na konieczność uwzględniania w konceptualizacji aspektu rozwojowego, jak również aspektu rodzinnego. Chodzi nam o to, proszę Państwa, żeby oczywiście proces nauczania był procesem jak najbardziej profesjonalnym, ale również wyposażał w konkretne umiejętności, które rozbudowywują warsztat psychoterapeutyczny, pozwalają dobrać jak najbardziej adekwatne metody postępowania do problemu pacjenta, ale również by proces ten służył własnemu rozwojowi przyszłego psychoterapeuty. Bardzo serdecznie Państwa do nas zapraszamy.